Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Seria Assassin's Creed to jedna z większych marek współczesnego świata gier wideo. Wieloletnie wydawanie kolejnych części w cyklu rocznym umacniało serię w świadomości graczy. Były lepsze odsłony, były gorsze, ale seria ma ostatnio tendencję zwyżkową za sprawą bardziej RPGowych ostatnich części. W tym roku w nowego Asasyna nie zagramy, dlatego warto wykorzystać ten czas, by przypomnieć sobie początki serii i poznać kulisy narodzin Kreda. Zaraz po powrocie z przerwy świątecznej na początku 2004 roku zespół Ubisoft Montreal miał powody do zadowolenia. Ich wydany w październiku 2003 Prince of Persia Piaski Czasu okazał się dużym sukcesem i cieszył się dobrymi ocenami od recenzentów i graczy. Dyrektor kreatywny gry Patrice Desilets dostał nowe zadanie. Miał on wraz ze swoim zespołem stworzyć kolejnego księcia Persji na nadchodzące konsole nowej generacji PlayStation 3 i Xboxa 360. Choć wtedy jeszcze nie znano nawet specyfikacji tego sprzętu. Tak, życie rozpoczął projekt, który w dokumentacji nosił pierwotnie nazwę Prince of Persia Next Gen. Desilets chciał stworzyć bohatera innego niż książę, kogoś bardziej interesującego, którego tło pasowałoby do gry akcji. Czytając o tajnych stowarzyszeniach, trafił na powieść Alamut autorstwa Władimira Bartola. Głównym bohaterem był w niej Hassan ibn Sabah i przewodził on sekcji asasynów. Zainspirowany książką Desilets wpadł na pomysł, aby bohater należał właśnie do takiego zgromadzenia. W pierwszej wersji scenariusza jego zadaniem była ochrona młodego perskiego księcia posiadającego nadnaturalne zdolności. Podopiecznym bohatera miała sterować sztuczna inteligencja. Desilets nie zamierzał tworzyć po prostu nowego, większego księcia Persji. Pragnął czegoś, co na nowo zdefiniuje grę akcji. Wesprzeć go w tym zadaniu miała Jade Raymond, która zasiliła szeregi zespołu jako producent gry pod koniec 2004 roku. To właśnie ona obok Desilets była najbardziej rozpoznawalną twarzą związaną z serią przez lata. Dziś już żadne z nich nad marką Assassin's Creed nie pracuje, ale nie uprzedzajmy faktów. Niejednoznacznymi pozostają informacje na temat wersji PlayStation 2 gry.
Jedno źródło mówi, że nad grą pracowano równolegle z wydaniami na nowe generacje, ale później projekt przerodził się w zupełnie nową grę, z inną historią, światem i bohaterem. Bardziej prawdopodobna jest wersja, że na początku prac PlayStation 2 faktycznie było wykorzystywane przez zespół, ale jedynie jako odniesienie, bo nieznana była jeszcze specyfikacja nowego sprzętu Sony i Microsoftu. Gdy ci gracze odsłonili karty, wersja na PlayStation 2 ze względu na ograniczenia technologiczne momentalnie trafiła do kosza. Pierwszy prototyp gry przygotowano kilka miesięcy po rozpoczęciu prac. Wyciekł on w formie krótkiego wideo w 2012 roku. Zdradza on, że przez jakiś czas projekt miał zostać wydany pod nazwą Prince of Persia Assassins. Widać na nim sporo elementów, które trafiły ostatecznie do finalnego produktu. Bohater ubrany na biało, wtapianie się w tłum, ukryte ostrze czy walka z rycerzami. Sporo też z niej wycięto, zabrakło specjalnych ciosów unieszkodliwiających przeciwnika, przechodnie nie łapali ściganego bohatera i tak samo z opresji asasyna nie mógł uratować drugi gracz. Zaraz, zaraz. Drugi gracz? Rozwój internetu i zdobywające coraz większą popularność tryby wieloosobowe sprawiły, że zespół zaczął badać możliwość wprowadzenia trybu kooperacji do gry. Miał on istnieć w formie podzielonego ekranu. Przytaczając wypowiedź pracującego nad grą Philippa Morin, w grze bardzo ważne jest to, co widzi gracz, dlatego dzielenie ekranu ostatecznie nie wchodziło w grę. Za bardzo ograniczyłoby to widoczność. Dlatego pomysł trybu kooperacji upadł, a sam multiplayer w serii wprowadzono dopiero w Brotherhood w formie rywalizacji między grającymi. Kooperacja pojawiła się z kolei jednorazowo w Unity. Nazwa Prince of Persia Assassins nie przetrwała. Grze brakowało ducha księcia Persji, takie ciche elementy jak skrytobójstwo czy ukrywanie się w tłumie pasowało do marki jak grunio do wyścigów Formuły 1. Dlatego na pewnym etapie prac było wiadomo, że gra nie będzie częścią serii Prince of Persia. Ubisoft podjął nieco ryzykowną decyzję o stworzeniu nowego IP i jak już dziś wiemy, opłaciło im się to. Tak, projekt został przemianowany na Assassin's Creed. Głównym bohaterem gry został Altair ibn La Ahad. Altair wywodzi się od nazwy najjaśniejszej gwiazdy gwiazdozbioru Orła. Najpopularniejsze tłumaczenie tego imienia to Bird of Prey, co po polsku najłatwiej przełożyć na drapieżnego ptaka. To świetnie pasowało do bohatera i jego profesji. Zadbano nawet o taki detal w wyglądzie bohatera jak charakterystyczny dzióbek na kapturze Altaira. Swoją drogą wygląd bohatera i jego współczesnego odpowiednika Desmonda Milesa oparto o francusko-kanadyjskiego modela Francisco Randeza.
Deweloperzy uznali, że jego śródziemnomorska uroda świetnie pasuje do czasu wypraw krzyżowych. Bo to właśnie w czasie trzeciej krucjaty postanowiono umieścić grę. A dokładniej to w roku 1191. Assassin's Creed nie miał być tylko grą akcji, ale też jak najwierniej odzwierciedlać klimat tamtego okresu, lokacje i mieszkańców. Zespół zebrał wiele materiałów referencyjnych dotyczących końcówki XII wieku, aby móc się na nich wzorować. Współpracował też z historykami, którzy udostępnili plany miast. Przygotowano trzy duże miejscowości Ziemi Świętej: Jerozolimę, Damaszek i Akkę oraz twierdzę asasynów Masjaf. Wszystkie te lokacje łączyło ze sobą królestwo, które należy przebyć w trakcie podróży. Gracz miał być częścią świata, nie tylko przypadkowym przechodniem. Immersji dodaje też możliwość schowania elementów interfejsu w opcjach. Dużą rolę w budowaniu wiarygodności środowiska gry miały odegrać tłumy. Prawdziwe tłumy, o których marzył Désilets już za czasów księcia Persji. Dziesiątki osób pojawiających się i poruszających jednocześnie na ekranie, przekonujących obserwującego zza ekranu monitora, że świat żyje. Oprócz dawania schronienia bohaterowi, przechodnie reagują na jego poczynania. Gdy asasyn zaczynał się wspinać po murach, słychać komentarze. Będąc świadkiem morderstwa, przechodnie zaczynają krzyczeć i uciekać, a żebracy czy psychicznie chorzy przeszkadzać w swobodnym poruszaniu się ulicami. Bo przede wszystkim Assassin's Creed to gra o płynnym przemieszczaniu się z miejsca na miejsce. Nic więc dziwnego, że to musiała być produkcja z otwartym światem. Założenie było proste. Jeśli gracz jakieś miejsce widzi, musi mieć możliwość dotarcia tam. Dlatego najważniejszą bronią Altaira jest wspinaczka oparta o parkour. Dzięki temu bohater porusza się perfekcyjnie po miastach. Kilkoma ruchami wespnie się z ulicy na dach, przeskoczy z jednego na drugi, a dzięki słynnym już skokom wiary w moment może zeskoczyć z wieży na ulicę. Aby zachęcić grającego do wspinania się w wysokie miejsca, ustawiono na nich punkty obserwacyjne. Pierwszy asasyn dostarczał unikatowe jak na tamte czasy doświadczenie nieograniczonego wspinania się i poruszania we wszystkich osiach w otwartym świecie. Altaira poznajemy podczas misji w świątyni Salomona. Kierowany dumą i pychą doprowadza trwające zadanie do porażki. Jeden z jego towarzyszy ginie, a drugi wraca ciężko ranny. Za nieposłuszeństwo asasyn zostaje zdegradowany i aby odkupić swoje winy, podejmuje się zadania zabicia 9 osób, ludzi odpowiedzialnych za szerzenie wojny na Ziemi Świętej.
Jednak okazuje się, że ofiary stojące po obu stronach konfliktu mają ze sobą coś wspólnego. W ten sposób jesteśmy świadkami pierwszego rozdziału konfliktu między asasynami a templariuszami, który ciągnie się niemal przez całą historię ludzkości. Choć oba ugrupowania mają ten sam cel, pokój na świecie, to ich drogi do jego osiągnięcia znacząco się różnią. Asasyni Pax osiągnąć chcą poprzez wolność i nauczanie ludzi o harmonii, by sami jej zapragnęli. Templariusze z kolei chcą stworzyć bezkonfliktowy świat z pomocą siły i kontroli. Choć grę umieszczono w czasach trzeciej krucjaty, to nie brakowało wątku współczesnego. Porwany mężczyzna Desmond Miles budzi się w ośrodku badawczym Abstergo Industries. Tu zmuszony zostaje do wydobycia ze swojego kodu DNA wspomnień przodka, Altaira ibn La'Ahada. Ci bohaterowie służą za łącznik dwóch odmiennych czasów. Historia Desmonda z XXI wieku, Altaira z końca XII oraz konfliktu asasynów i templariuszy splatają się ze sobą w poszukiwaniu tajemniczego jabłka Edenu. Artefakty pierwszej cywilizacji prowadzono jako coś, o co asasyni i templariusze mogliby ze sobą rywalizować na przestrzeni wielu wieków. Inspiracja przyszła ze średniowiecznych obrazów, na których często pojawiały się okrągłe obiekty trzymane w rękach, symbolizujące wiarę i władzę oraz nawiązujące do zakazanego owocu i grzechu pierworodnego. Z kolei wątek pamięci genetycznej i animus, czyli urządzenie służące do wydobywania wspomnień przodków, zostały zainspirowane dokumentem w telewizji o DNA. To Patrice Desilets wpadł na pomysł takiego połączenia wątku historycznego i teraźniejszego. Zespół z początku sceptycznie podchodził do wprowadzenia motywu współczesności. Nawet sam Ubisoft promował grę w narracji, że Assassin's Creed będzie średniowiecznym doświadczeniem. Umiejscowienie akcji w naszych czasach przez długi czas było ukrywane przed graczami. Nawet na ogrywanej na żywo wersji gry podczas prezentacji w trakcie E3 2006 prowadząca pokaz Jade Raymond skończyła go, gdy na ekranie miał pojawić się Animus.
I can't talk about what's on screen now behind me, but what I do want to say is I hope you enjoyed this demo.
Dopiero później Ubisoft odkrył karty i ogłosił, że gra toczy się w czasach obecnych, a główny bohater odkrywa wspomnienia swojego przodka z okresu trzeciej krucjaty za pomocą wyjętej rodem z powieści science fiction maszyny. Wprowadzenie artefaktu pierwszej cywilizacji i wątku współczesnego miało na celu zachęcić gracza do sięgnięcia po kontynuację i poznania dalszych losów Desmonda oraz przebiegu konfliktu asasynów z templariuszami.
Dla potrzeb projektu przygotowano nowy engine o nazwie Anvil. Assassin's Creed był pierwszą grą opartą o tę technologię i Ubisoft aktualizował silnik na bieżąco według potrzeb. Co też przedłużało pracę, bo odpowiedzialni za silnik programiści nie byli w stanie przewidzieć, czego mogą potrzebować inni. Jeśli jakiejś funkcjonalności brakowało, to poświęcali dodatkowy czas na jej implementację. Assassin's Creed ukazał się na PlayStation 3 oraz Xboxa 360 w listopadzie 2007 roku i został ciepło przyjęty ze względu na wolność w poruszaniu się po świecie gry oraz swoje wierne historii klimatyczne lokacje. Atmosferę doprawiała muzyka Jespera Kydda, który, jak to określiła Jade Raymond, świetnie potrafił utrzymać odpowiedni balans ścieżki audio. Charakterystyczne dla tamtego czasu instrumenty połączył z nowoczesnym brzmieniem, co doskonale oddawało ciężki klimat wojny, jednocześnie brzmiąc współcześnie. Grze dostało się za to za powtarzalność zadań. Aktywowanie misji zabójstwa jednego z 9 celów poprzedzane było śledztwami. Te dzielą się na kilka rodzajów: podsłuchiwanie, kradzież kieszonkowa, wymuszanie zeznań i tym podobne. Cały wysiłek po to, by zdobyć informacje i zbliżyć się do celu. Wszystko fajnie, tylko po likwidacji dwóch, trzech celów śledztwa zaczynały się robić powtarzalne. Świat w początkowych planach miał być wypełniony zadaniami pobocznymi, ale ekipie brakowało narzędzi do szybkiego ich tworzenia i wprowadzania do gry. Swoje ambicje dotyczące zadań pobocznych Ubisoft Montreal spełnił w sequelu. Oprócz śledztw i zabójstw gracz mógł podejmować się innych aktywności rozmieszczonych na mapach. Kolekcjonerzy mogli zbierać flagi, miłośnicy wspinaczki wdrapać na wszystkie punkty widokowe, a kierowani empatią gracze pomagać dręczonym przez władzę obywatelom miast. Ci w zamian mogli się odwdzięczyć, pomagając asasynowi w walce, czy dając mu dodatkowe okazje do ukrycia się w tłumie. Kiedy już wbiliśmy ukryte ostrze w cel, stawaliśmy przed wyborem: ucieczka albo walka ze strażnikami. Potyczki z początku miały wyglądać nieco inaczej, nawet jeden cios mógł być śmiertelny dla bohatera. To jednak zmieniono i poziom zdrowia Altaira określony jest paskiem synchronizacji Desmonda ze wspomnieniami jego przodka. Ułatwiono też walkę, by naraz asasyna atakował tylko jeden przeciwnik, niezależnie od liczby wrogów wokół. Hardkorowi gracze krytykowali grę za taką kazualizację, z kolei twórcy odbijali te argumenty, mówiąc, że jeśli przeciwnicy rzucaliby się kupą, to gracz ciągle by umierał, tracąc frajdę z gry. Koniec końców walka sprowadza się głównie do przyjmowania obronnej pozycji w wyczekiwaniu, aż przeciwnik otworzy się na kontratak. Animacje walki nagrywano w nowym studiu do motion capture, które zbudowano w trakcie prac nad grą. Na początku ekipa ćwiczyła walkę w garażu pod siedzibą studia, gdzie było wystarczająco miejsca do machania mieczem.
Choć twórcy starali się, by gra była jak najbardziej realistyczna, to ze względu na chęć stworzenia płynnej rozgrywki zdecydowano się na pewne mniej realistyczne rozwiązania. Jednym z przykładów jest uproszczona walka, innym wzrok orła, który podświetlał sylwetki istotnych postaci, no i są jeszcze wspomniane wcześniej skoki wiary na wozy z sianem, które stały się pewnym obiektem żartów w branży.
Te nigdy się nie nauczą.
Wersja Assassin's Creed na komputery wyszła kilka miesięcy po edycji na konsole, w kwietniu 2008 roku. Dodatkowy czas wykorzystano, by dodać nowe rodzaje śledztw oraz mechanizm szybkiej podróży do odwiedzonych już wcześniej miast. Z racji tego do tytułu gry dodano dopisek wersja reżyserska. Ale w przypadku konwersji na pecety nie zabrakło też problemów. Gra wyciekła do internetu 2 miesiące przed premierą. Ubisoft wniósł pozew przeciwko firmie, która tłoczyła dyski z grą, oskarżając ją o to, że nie zabezpieczyła poprawnie danych, przez co jeden z pracowników skopiował produkcję oraz udostępnił ją w sieci. Miało to zaszkodzić renomie Ubisoftu, którego gra oceniana była przez graczy na podstawie pirackich kopii posiadających błąd uniemożliwiający ukończenie gry, a który miał być załatany w wersji premierowej. Wersja PC-towa Assassin's Creed zawierała też pełną polską lokalizację. Nie zabrakło znanych nazwisk, jak Daniel Olbrychski w roli mistrza Al-Mualima, czy Borys Szyc jako jeden z asasynów, z którymi współpracuje bohater. Główne role odegrali Jacek Kopczyński oraz Marcin Pierchuć. Ten pierwszy był głosem Altaira, drugi przemawiał jako Desmond Miles. Dobre przyjęcie gry zaowocowało wysoką sprzedażą. Pierwszy Asasyn w momencie ogłaszania kontynuacji rozszedł się w 8 milionach sztuk. Zanim jednak grający poznali ciąg dalszy historii Desmonda i kolejnych z jego przodków, Ezio Auditore, to posiadacze konsol przenośnych mogli się wcielić raz jeszcze w Altaira. Na Nintendo DS pojawił się Assassin's Creed Altair Chronicles, w którym można było poznać losy bohatera przed wydarzeniami z jedynki. Z kolei na PlayStation Portable wydano Assassin's Creed Bloodlines, czasowo umieszczony po wydarzeniach znanych z dużej gry. Sam Assassin's Creed 2 robił wszystko lepiej od swojego poprzednika. Był większy, bardziej różnorodny, a i jego bohater cechował się wysoką charyzmą. I choć pierwszy Asasyn wypada na tle swoich następców co najwyżej przeciętnie, to warto pamiętać o historii Altaira, który przedstawił światu zakon asasynów i ich credo.